Dawno nie było vloga, ale to nie będzie typowy vlog. To będzie zapowiedź epickiego spotkania na szczycie. Już w najbliższą środę, 4 grudnia o godzinie 19 będziecie się mogli ze mną spotkać. Na żywo. Za pomocą internetu i technologii Hangoutów Google Plus. Spotkanie poprowadzi Darek z kanału alekulturka.com. To jest właściwie jego inicjatywa, takie spotkania hangoutowe. Słuchajcie, na tym spotkaniu na żywo będziecie mogli zadawać pytania, dowiadywać się. Darek będzie prowadził to spotkanie, będzie miał jakiś przygotowany scenariusz, ale dzięki komentarzom będziecie mogli tam być obecni. Postaramy się powiedzieć jak najwięcej o sobie, o swoim programie, o tym, jak to się zaczęło, o tym, jak to się rozwija i jakie są plany na przyszłość. Dołączcie do wydarzenia na Facebooku, adres macie w opisie na dole, żeby na pewno nie przegapić. Powiem więcej. Darek przygotował dla Was książki i to książki nie byle jakie. Dla najbardziej aktywnych, dla najciekawszych komentarzy, pytań do mnie czy do Darka będą przygotowane super nagrody. Jest przygotowane 5 książek, ja już wiem, jakie są to książki. Słuchajcie, jeżeli ktoś jest na bieżąco mniej więcej ze mną, z moim kanałem, z moim blogiem i tak dalej, to na pewno mu się to spodoba. No i co, szykuje się naprawdę fajne wydarzenie, także pamiętajcie, żeby w środę zarezerwować sobie wieczorem czas, usiąść przed komputerem. Słuchajcie, nie wiem, ile to może potrwać, bo może się rozrosnąć w naprawdę bardzo fajną dyskusję, nie tylko o mnie, o moim programie, ale również generalnie o książkach. No i co? Tyle. Tutaj sobie kliknijcie, żeby oglądnąć najnowszy odcinek, a już wkrótce recenzje, wywiady, relacje z wydarzeń, no i przede wszystkim właśnie to spotkanie, na które Was serdecznie zapraszam.